O, o. O nie.
Witam koty kotoloty. Muszę się wam do czegoś przyznać. Oszukałem was. Następny odcinek ze Skolnitów, ale mam na to małe usprawiedliwienie. Zobaczcie jakie. Byliśmy w trasie do Skolnitów, ale wystąpił problem. Coś nam zaczęło się dymić z fury i niestety musimy sobie zrobić przerwę techniczną. Zobaczymy, co będzie się dało z tym zrobić. Jednak auto może funkcjonuje, raczej nie funkcjonuje, ciężko powiedzieć, ale stwierdziliśmy, że odwołujemy wyjazd do Wisły. Nie będziemy ryzykować na tak dalekim dystansie. Pojeździmy sobie po Krakowie, pewnie pojedziemy na Łopatkę, a teraz jedziemy sobie na wałach. Zobaczcie, jak to pięknie. Yes, sir.
Lecimy z chłopakami. Pierwszy zjazd na łopatce. Mała linia, stoliczki. Ale blisko Janka. Uhuhu. Dawaj, dawaj mu! Nie, zabiłbym go. Oficjalna decyzja, ja już za Jankiem nie jeżdżę. To jednak koło dwadzieścia dziewięć jest potrzebne. Nie jakieś kółeczka dla dzieci. Let's go. Du, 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 du. Uh! Teraz jednak dwa dziewięć i dwa dziewięć z przodu dobrze działają. Yes, sir. Dobra, lecimy jeszcze raz stoliczki. Teraz ja pierwszy. Uh!
Da się.
Przyznam szczerze, że dzisiaj to nie mam zajawy w ogóle, żeby sobie jeździć. Let's go. Dobra, lecimy za chłopakami Rampage'a. Oj, ale bym Janka wjechał. Tylko zostawiam tak pół koła odstępu. Nie. Ja nie mogę jeździć tak blisko, bo to się źle skończy.
No dawaj, ja sobie lekką przerwę zrobię. Huh, ale fajny przejeździk. O, o fuck. Let's go. O. Kur... Wyjął mnie na step downie. Przeleciałem fest. Aje.
Uff. Jest prędkość na tego. O nie, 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 nie. No a teraz tą drugą na styk. Ło! Polska mistrzem Polski! No to co, jazdunia? O, poleciane?
Nie, lejtowo rzeczywiście.
Zajebiście. Pół. No dawaj. Juuu.
No to co? Zaczynamy łopatowe grzyby. Zaczniemy sobie od stoliczków. Tu trochę błota, ja w białych spodniach. O, jak ślisko. Ale tak to się lata bardzo przyjemnie. Ale trzeba sobie wczuć, bo w jednym... O, całe spodnie brudne. Nie, jak ja to zapiorę. Grzybing na stoliczkach numer dwa. Już wiem, czego się spodziewać, to jest błota. A! To co, stoliczki do trzech razy sztuka. Teraz już na chillu. Ua. Uhu, jak daleko. Uhu, jak daleko. Uhu. Dobrze, że łańcuch się nie zerwał, jak tak się kopie. Fajnie. Teraz to był fajny przejazd. I co, na rampage? Zmienimy trochę zawieszenie, bo już nawet nie pamiętam, jak ustawiałem. Turbo wolno, ale na te hopeczki tak będzie dobrze. To polecimy sobie teraz za Szymonem większą linię. Szymon poprowadzi. Ja zrobię trochę odstępu na wszelki. O, daleko. O, o. O nie. O kurcze, mol. Jest ser, Szymon.
Pyk, pyk. Uhu. Yo. Dzięki wielkie. Wcześniej za Szymkiem to nie byłem skupiony, żeby gadać do kamery. Teraz myślę, że powinno być ciupkę lepiej. Zaczynamy od bonerka, ale głęboko. Ło. Lekkie przyhamowanie. Tu do bandki. Tu trzeba zwalniać, bo jest za szybko, po dużej. Jak po małej trzeba się wybijać, to teraz wystarczy chillować. I to jest piękne. Ja pierniczę, ale jest super, jak się wjeździ i zaczyna czuć rower. To jest coś nie do opisania.
Po tylu miesiącach w końcu zacząć czuć rower, tak jak czułem na przykład w listopadzie, to jest coś niesamowitego. W końcu, na to tyle czekałem. Mam nadzieję, że już kręgosłup się nie przypomni. Proszę.
Jeszcze raz tę linię. Ona jest, wydaje mi się, że najfajniejsza tutaj. Ta banda jest super. Teraz hamulec. Haha. Yes, sir. Ale to się pięknie lata. Jo!
Wszystkie dzisiejsze cele udało się zrealizować, a dokładnie miałem jeden, czyli oblatać tę większą linię. Ja ją nazywam Rampage, to bo tak w dwudziestym pierwszym roku ktoś mi powiedział, więc udało się oblatać Rampage'a. Także to jest drugi krok na łopacie, dokonany dzisiaj względem poprzedniego razu. Widzimy się już w Skolnitach. E, jednak nie w Skolnitach, bo znowu nie wyszedł nam trip. Mieliśmy jechać, ale pogoda się nie udała. Także następny odcinek i następnym razem widzimy się na Joyridzie. Także jeżeli jesteście, to podbijajcie śmiało, zbijajcie piony, zrobimy wielkie party lapsy. Będzie po prostu niesamowicie, będziemy się super bawić. Także co, trzymajcie się, yo, do zobaczenia w Kluczkowcach, jest ser.